Cześć, witam Cię na moim kanale, tutaj Błażej ze stringartpolska.pl. Zapraszam Cię do obejrzenia tutoriala, który być może zainspiruje Cię do stworzenia swojego pierwszego obrazu z nici. Obraz wypleciemy na podstawie zestawu, który znajdziecie na mojej stronie www.stringartpolska.pl z kodem YouTube 5% rabatu dla Was. Uwaga, jeśli jesteś małoletni, to twórz pod nadzorem osoby dorosłej. Zaczynamy. Zobaczcie, dlaczego te zestawy są wyjątkowe. Mają nawiercone otwory, dzięki którym łatwo włożycie gwoździe za pomocą tak naprawdę minimalnej siły, rękoma i dobijamy to tylko młotkiem. Nasze tworzenie rozpoczynamy od przełożenia nici przez rurkę. Następnie za pomocą supełka łączymy nitkę z gwoździem. Może to być dowolny gwóźdź tak naprawdę. Ja wybrałem ten i najpierw będziemy tworzyć, po odcięciu oczywiście nadmiaru nici, będziemy tworzyć kontur naszego obrazu, po to, aby obraz wyglądał estetycznie i elegancko. Rozpoczynamy od wykonania obrysu po zewnętrznej stronie tego obrazu. Przyspieszamy trochę i następnie po wykonaniu zewnętrznego obrysu wykonamy przeplot z lewej na prawo i z prawej na lewo, tak aby obie strony gwoździa były zaznaczone nicią. Po wykonaniu jednego obrysu wracamy tak, aby umieścić nitkę po drugiej stronie gwoździa. I następny etap to już wykonanie wypełnienia tła. I już Wam pokazuję, jak to dokładnie wygląda. Kończymy jeszcze kontur przejechaniem drugiej strony gwoździka. Chciałbym, żeby w rzeczywistości też to tak szybko szło. Ok, jeśli chodzi o wypełnianie tła, to wykonujemy je, tak naprawdę możemy od początku zrobić to losowym splotem. Natomiast ja preferuję i pokazuję Wam tu opcję, gdzie wykonuję najpierw pionowe zaplecenia, później poziome. Są obrazy, w których robię jeszcze takie ukośne, a następnie losowe, tak aby taka pajęczynka na końcu pokryła obraz. I wtedy myślę, że to wygląda naprawdę dobrze. I właśnie taką metodę, tą dłuższą, Wam tutaj pokazuję, żebyście wiedzieli, jak ten obraz zrobić tak, aby on zawsze był estetyczny. Po zapleceniu widzimy się na przygotowaniu grzywy. To, co teraz będę robił, to obniżenie nici na gwoździkach po to, aby zrobić miejsce na kolejne warstwy. Dzięki temu tworzenie jest dużo przyjemniejsze, bo swobodniej też przechodzi nasza rurka między gwoździami. Tutaj zrobimy jeszcze sobie po ukosie wypełnienie i przechodzimy do losowego.
Wypełnienie białym kolorem będziemy odcinać za pomocą czarnego konturu. Zrobimy go tak naprawdę przeplatanką z jednej i z drugiej strony, tak jak zrobiliśmy to niżej. I po wykonaniu konturu przechodzimy do grzywy. Jeśli chodzi o przygotowanie grzywy, to tak naprawdę jest tu pełna dowolność. Jeżeli umiecie pleść warkoczyki, to możecie wykorzystać nawet taką metodę. Ja tu prezentuję najprostszą, jaka mi przyszła do głowy, czyli ucięcie trzech niteczek o szerokości obrazu, wykonanie supełka na środku i przewiązanie do gwoździa. Długość grzywy zależy już od Was. Ja na końcu ściąłem ją trochę, ponieważ uznałem, że ta jest trochę za długa, natomiast warto mieć punkt wyjścia i tylko jeszcze postrzyżyny i uznaję obraz za gotowy. Chętnie dowiem się, jakie macie spostrzeżenia z tworzenia. Cieszę się, że wybraliście zestawy, które przygotowuję. Zapraszam do subskrybowania kanału, gdzie postaram się regularnie dodawać coraz to nowe wzory i zapraszam Was do tworzenia w technice String Art. Więcej o tej technice znajdziecie na stronie www.stringartpolska.pl, gdzie znajdziecie nie tylko akcesoria do tworzenia i zestawy takie jak ten konik, ale też zestawy do tworzenia portretów. Myślę, że to bardzo inspirująca metoda tworzenia. Pozdrawiam, Błażej ze stringartpolska.pl.